Cztery lata temu trzydzieści pełnych zapału i determinacji postaci zasiadło w ławach Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego czwartej kadencji. Niektórzy jako debiutanci, inni od lat znający sejmikowe kuluary. Spośród swoich szeregów wybrali marszałka oraz zarząd województwa, którzy reprezentować mieli nasz region na arenie ogólnopolskiej i zagranicznej. Do tej pory spotkali się w sumie czterdzieści dziewięć razy. Pracowali jednak znacznie intensywniej, bo misja radnego to nie tylko comiesięczne głosowanie nad uchwałami. Setki projektów, długie godziny uzgodnień i negocjacji. Łącznie podjęto blisko dziewięćset uchwał.
Cztery lata temu mieszkańcy naszego regionu wybrali nas do Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Często spieraliśmy się, ale było i tak, że głosowaliśmy jednogłośnie. Tak było w przypadku strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego czy planu zagospodarowania przestrzennego. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu radnym.
Wraz z decyzjami sejmiku zmieniało się nasze województwo. Jego urzędowanie przypadło na okres najintensywniejszego wykorzystywania wsparcia unijnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. To w tej kadencji zatwierdzano najważniejsze wojewódzkie inwestycje drogowe. Powstawały nowe obiekty ochrony zdrowia, kultury, edukacji czy sportu. Jednostkami województwa stały się także Europejskie Centrum Bajki oraz Uzdrowisko Busko-Zdrój. Nie bez zmian pozostawały także twarze w sejmikowych ławach. Do początkowego grona radnych dołączyło w sumie dziewięć osób. Ich poprzednicy objęli inną funkcję samorządową lub zabiegają dziś o sprawy regionu w polskim parlamencie. Byli też tacy, którzy pozostali już tylko w naszej pamięci. W natłoku prac zawsze pamiętano jednak o ważnych dla Polski wydarzeniach oraz wyróżnieniu osobowości wybitnych zarówno dla naszej historii, jak i przyszłości regionu. Sejmik zabierał również głos w ważnych dla regionu i kraju sprawach, takich jak budowa trasy S siedem czy działalność specjalnych stref ekonomicznych. Silnie rozwijał też współpracę z partnerami z zagranicy. Dzisiejsza kondycja regionu to najlepsze potwierdzenie skuteczności jego czteroletnich działań.
Koleżanki i koledzy radni, dziękuję Wam za cztery lata wytężonej pracy. Mimo różnicy w poglądach zawsze staraliśmy się wypracować konsensus dla dobra ogólnego. Życzę Wam i sobie, by następny okres był dla naszego regionu jeszcze bardziej owocny.